Hej, witam Was wszystkich. Jestem Joanna, mieszkam we Włoszech. Nigdy nie podejrzewałam, że będę nakręcała taki filmik, ale widocznie tak musi być. Tylko po to, żeby to, czego doświadczam, mogło pomóc wielu ludziom, kobietom i mężczyznom w ich szczególnym okresie życia. Otrzymałam plik audio od jednej z moich, nie lubię nazywać tego pacjentek, od jednych z dziewczyn, która zwróciła się do mnie po wsparcie w bardzo szczególnym momencie jej życia. Stwierdzono u niej nowotwór dróg rodnych i oczywiście musiała przejść chemię. Ponieważ jest to plik audio po włosku, przetłumaczyłam go na język polski, ale jest jeszcze jedna rzecz. Dziewczyna poprosiła, żeby nie pokazywać jej twarzy i jej postaci. Nie dlatego, że jest nie wiadomo jak zniekształcona czy coś. To jest jej osobista wola. Jednakże mam jej zezwolenie udostępniania tego pliku audio we wszystkich językach. Dlatego za chwilę po prostu przeczytam Wam list, jako list, to co napisała do mnie. To, co napisała do mnie osoba, która nie miała ani żadnego pojęcia, nic, nic o praktykach szamańskich, a potrzebowała wsparcia podczas jej oficjalnej drogi z leczeniem nowotworu dróg rodnych. Poczekajcie chwilę i ja teraz tylko go sobie tutaj otworzę i przeczytam Wam to, co mi napisała dziewczyna po włosku. Będziecie chcieli, jest audio oryginalne w języku włoskim. Mogę je Wam wysłać, nie ma problemu. Ok, czytamy list. Witam wszystkich, mam na imię Ilaria i chciałabym się podzielić z Wami moimi doświadczeniami z szamanizmem. Jestem absolutną neofitką. Zaczęłam pół roku temu, 7 kwietnia, kiedy moja przyjaciółka przedstawiła mi Joannę. A ponieważ jestem w szczególnym okresie mojego życia, gdyż wykryto u mnie nowotwór w drogach rodnych i musiałam rozpocząć chemioterapię, potrzebowałam spróbować czegoś nowego.
Czegoś, co pomoże mi przejść przez ten trudny czas. Potrzebowałam czegoś innego, aby spróbować nowego doświadczenia. Czegoś, co pomogłoby mi przejść przez ten trudny czas. I tak z Joanną rozpoczęłyśmy nasze pierwsze szamańskie podróże. Spotkałam moich duchowych opiekunów, moje święte drzewo. Jestem miłośniczką koni. Posiadam dwa konie, którymi bardzo się opiekuję na co dzień. Jeżdżę z nimi codziennie i byłam przekonana, że moim zwierzęciem przewodnim będzie koń. Ale oto maksymalna niespodzianka z niespodzianek. Podczas naszej podróży spotkałam bardzo majestatycznego słonia. I cóż mogę powiedzieć? To była miłość od pierwszego wejrzenia. Niesamowite uczucie więzi, łzy w oczach. Moje zwierzę przewodnie towarzyszyło mi podczas wszystkich moich sesji chemioterapii. Towarzyszyło mi podczas badań kontrolnych, towarzyszyło mi podczas tomografii komputerowej. Przepraszam, ale jestem trochę podekscytowana, bo to było bardzo silne doświadczenie. To jest naprawdę niewiarygodne, ponieważ stawiałam czoła wszystkiemu ze spokojem i determinacją, jakiej nigdy nie znałam. Ja nie miałam pojęcia o tej sile wewnątrz mnie. Czułam spokój, czułam się chroniona i wiedziałam, że moje zwierzę przewodnie jest ze mną, jego miłość i protekcja. Mój nastrój był zawsze pozytywny i nawet dla mnie samej to było niewiarygodne. Nie do uwierzenia, nawet dla mnie samej. Teraz podzielę się z wami jedną rzeczą, która myślę jest bardzo ważna dla nas wszystkich. Bardzo ważna. Lekarze musieli włożyć mi cewnik dożylny w moje ramię. Jednakże ten zabieg nie zawsze udaje się za pierwszym razem. Pani doktor była dość młoda i prawdopodobnie była bardziej przerażona niż ja. Powiedziała mi, musisz być cierpliwa, prawdopodobnie będziemy musieli to powtórzyć 2 albo 3 razy. Ja na to jej odpowiedziałam, nie martw się, wszystko będzie dobrze, cewnik wejdzie prawidłowo za pierwszym razem bez żadnych problemów. Wiedziałam, że tak będzie, ponieważ moje zwierzę przewodnie, mój słoń był ze mną i dał mi tę siłę i tak bardzo niesamowicie pozytywną energię. To było niesamowite. Ale właśnie tak się stało. Na szczęście teraz, kiedy wszystko już się skończyło, wszystkie kontrole są dobre z wynikiem pozytywnym, wiem, że tak będzie dalej.
Ale dla mnie to było niesamowite doświadczenie. Pomoc, wsparcie, które otrzymałam. Brakuje mi naprawdę słów, aby to opisać. Powiem tylko tyle, że moja wdzięczność dla Joanny, dla mojego zwierzęcia przewodniego i moich duchów opiekuńczych nigdy nie wygaśnie. Skończę teraz, bo za chwilę się rozpłaczę z wdzięczności. Ja też. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nagrywam ten filmik nie po to, żeby pokazać, bo kto ze mną pracuje, kto ze mną studiuje, ten wie, że moje ego jest malutkie. Ten filmik nie jest nagrywany po to, żeby pokazać, że Joanna jest cudowna. Tylko że pracując razem możemy naprawdę odkryć w nas, stawiając nawet przez pierwszych kilka miesięcy nasze kroki wspólnie w świecie szamanizmu, jesteśmy w stanie odkryć siły, o których nawet nie mamy pojęcia, że istnieją. To nie są siły umysłu. To są siły serca. To są siły połączenia. To są różne inne siły, które z czasem prawdopodobnie kto będzie chciał, ten je odkryje. Jak widzicie na tym przykładzie, umysł i nauka są cudowne i wspaniałe. Cały szacunek. Ale poczujcie, że jest coś więcej. Na przykładzie kobiety, której szamanizm pomógł, wspierał ją podczas jej procesu leczenia nowotworu dróg rodnych. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Heja.